Cześć, siemanko, z tej strony Dejabizon. W dzisiejszym odcinku będę grał arenę z L3sseR'em.
Cześć, cześć, siemaneczko.
Będziemy grali na zasadach AWP, pistoleciki, noże i także akacze, tak?
Tak, tak.
I bardzo dobra. To zaczynamy.
Ale mi wróży. Na początku. Pol.
Push, push, push.
Ej, włączyłeś jakiegoś aima czy coś?
<laughs> Nie, coś ty. U. Nie, no jestem debil. Nie strzelam.
Widziałem, co zrobił.
Let's go have some fun.
W końcu, w końcu, w końcu.
Uuu, lol. <laughs>
Let's go.
Jakie kampiradło zjebane.
Move it.
Uuu, nice.
<laughs> Uuu, wiedziałem, że będziesz się tam patrzył.
<laughs> Tak, wiedziałem, że tam będziesz, nie?
Wiesz co, ja tam się nie wychylam, bo ty kurde.
Uuu, ładnie, ładnie.
No more talking. Now we fight. Move it, move it.
O Jezu.
Ej, nie wyciągaj pistoleciki. Dobra, dawaj na noskopy.
<laughs> Już nie dawałem sobie rady.
Dawaj na noskopy.
Dobra.
Jaki jestem zes, nie?
To nie był scope, jakby co.
No
Let's go, let's go.
O Jezu.
<laughs>
Normalnie teraz?
Te. Jak ty zawsze tak wyskoczysz i strzelisz z dupy, nie? I tak.
No bo <laughs> nie pomaga ci to, wiesz, jak tak wychylasz powoli.
No lepiej.
No ej, ja nie mogę strzelić, ja strzelam.
O Jezu, a nie wiedziałem, z której strony, kurwa, wybiegniesz. Ej, od tych kratek ogólnie się chyba nabój odbija, ty.
Move it, move it.
Znowu mi nie strzelił. Oh, <laughs> ty.
Let's go, let's go.
No nie, no ja nie wiem. No. Masz takie wyczucie nawet.
Wiesz, na słuch gram mocno.
Nie wyciągaj nawet go.
Ej, trafiłem cię, kurwa, ja nie wiedziałem, że cię trafiłem.
<laughs> No to sobie strzeliłem. Nie, no ja w ciebie nie wierzę, nie? Ty jesteś jakiś no raczysko pieprzone.
Guys, I tell you, we kill them all.
Co? A no to pięknie, no to pięknie.
This is easy. We kill them and then we go home.
Oj, ty tu jesteś. Mhm.
Pamiętaj, że tu są różne spawny. O Jezu.
O Jezu, ten jak powiedziałeś to.
Dawaj no scope'y. Wiem, kurwa, jak jakaś, nie? Damulka. <clears throat> Słyszałeś to? Słyszałeś ten dźwięk?
Nie.
Ja u siebie jakiś dziwniejszy, inny dźwięk miałem.
No skopy, no skopy.
A, okej. Obok głowy. Lol.
No skopy, <laughs> dawaj, dawaj.
Let's do this and get back in time for chow.
No skopy ciśniemy. Kurde, byłem pewny, że nie wyjdziesz.
Let us go.
No i ja jestem idiota, nie? Ja widzę cię, nie?
A dlaczego tak biegniesz, kurde?
We must work together.
Na jedną pozycję? No scope'y czy jak?
No dobra, no skop.
<sighs> Kurde, jak mi źle idzie, jak
Come on, let's go!
Aha.
idiota. To było piękne.
Lol. Ja mierzyłem na początku i się zjarzyłem, że są skopy.
Uuu. Nice. Dobra, dawaj na Deagle.
We will make them regret this day.
Nie dostałeś tego, dobra, dawaj czwórkę.
This is what we have been working for.
Dobra, i tak nie będziemy grać na temat. Skopy czy jak ty chcesz?
Dobra, no scope wtedy. Ty jesteś takie raczysko, nie?
Kuuu. Uuu.
<laughs> Dobra, nieważne. Co ty robisz, powiedz mi?
Sorry.
No i gówno, <laughs> mi też poszło z tym diglem. No, to sobie daje radę dobrze, co? Kurde, ty człowieku jesteś taki wkurzający czasami, nie? Uuu, ale siadło.
Ej, bo ja nie wiem, czy no scope'y dajemy, czy AWP normalne.
Piękne. Już myślałem, ja byłem pewny, że górą wejdziesz, nie? Byłem pewny. No scope jak co.
O, aha, okej.
Ho, ho.
No scope'y. Patrz teraz na to, co będę robił z tobą.
Let's move out.
Wypieprzaj. <laughs> Trafię cię w końcu. <laughs> Ty pedale.
Ty szmatko.
Move!
Skopy, skopy, normalnie.
Dobra, szybko mówisz tam.
<laughs> O, za późno powiedziałem, nie? No skopy dawaj.
We are Oscar Mike.
Ten już idzie z tym nożem, wypieprzaj.
Bo ja chcę cię zanożować.
Get ready. This is a free fire zone.
Dawaj na no skopy, nie? Uuu, wyszedłeś mi, ja nie wiem, ale jestem idiotą, myślałem, że byłeś już tam na środku przy skrzynkach, nie? No skopy. Pamiętaj.
Edzik.
Mierzyłeś, szmato, widziałem.
Let's go.
Co? Nie, no to nie, to sobie zobaczysz na tym nagraniu, jaki jestem idiotą.
Mierzyłeś, powiedz, że mierzyłeś. O Jezu, ale full auto.
Jak to było full auto, to jestem święty, nie?
No co?
Na no-scope'y czy nie?
Było full auto, ale... Ta.
Bo teraz przyskopiłem raz.
Dobra tam.
Stay right here is where we end this.
<laughs>
Nie. Dlaczego ja kurwa napalam tym?
Let's go, let's go.
No scope chyba. Ładnie, ładnie.
Dawaj bańko.
O, prawie bańka, zobacz. A skąd wiesz, skupiłeś?
Dawaj, dawaj teraz noże.
Na noże, no. Ja nie wiem, ty masz raka na te noże, dawaj na...
Ej, bo ty drugim klikasz. No dawaj, lewy, lewy, prawy.
No dobra, dawaj.
Normalnie. Ja na pewno cisnę na tobie.
Noże.
Na tobie, na ciebie.
Ten na tobie, ty. No za ile dostałeś? No i za 50, to jest rak.
50. Powiem ci jeszcze coś.
Dawaj noże ostatnio.
Dobra. Patrz, czekaj, powiem ci coś.
No mów.
Jak tak biegniesz na mnie i tak dalej dajesz ciągle, to jak pierwszy raz uderzysz, to i tak mnie nie zabijesz jak dwa lewe, jeden prawy. Musisz, wiesz, wyczuć moment, nie wiem.
No a czemu? A, no dobra, no to chodź.
3 HP mi tak zostawisz, wiesz?
Dobra, dawaj, dawaj. 10 sekund.
Wyczuć moment i wtedy lewy.
Ile dostałeś? No już prawy klikałem, dobra. No co, no to się żegnamy. No to dzięki za oglądanie. Jeśli ci się spodobało, możesz zostawić łapkę w górę, także zasubskrybować. Kanał L3sseR'a będzie w opisie. I możecie napisać, co następnego chcecie, czy może CS-a, gra rankingowa, czy nie.
Czemu ci też?
No, to cześć.
Cześć. Dzięki.